Dzień dobry, Kinga Wagner, witam w programie Tu jest Polska Okiem Artystów na kanale prawy.pl. Państwa i moim gościem jest dzisiaj znany z TikToka Krzysztof Potrącony. Witamy Cię serdecznie.
Witam serdecznie wszystkich.
Witam Cię serdecznie w naszym programie. Będziemy dziś rozmawiać o historii powstania, działalności artystycznej AI, inspiracjach i twórczości. Krzysztof, dziękujemy Ci, że zgodziłeś się na rozmowę w naszym programie. Powiedz, jak zaczęła się Twoja historia i przygoda z muzyką, sztuczną inteligencją.
Ja również dziękuję za zaproszenie, jest mi niezmiernie miło. Moja przygoda ze sztuczną inteligencją zaczęła się od zwykłego przypadku. Któregoś dnia, ponad rok temu, przeglądałem internet i nie pamiętam, na jakim to było portalu społecznościowym, wyskoczyła reklama, że jest taka aplikacja, która przy pomocy sztucznej inteligencji potrafi zamienić tekst na muzykę, czyli może zrobić z tego śpiewający tekst. Chciałem spróbować, ściągnąłem to sobie. Siedziałem w domku, napisałem pierwsze 4 wersy takiej rymowanki śmiesznej, tak w ramach wygłupu. No i puściłem to żonie. Zapytała, co to za piosenkę. Ja mówię, moja. I ona się zaczęła śmiać, twoja. No chodź ci pokażę. No i tak to się zaczęło. No, złapałem ogromną zajawkę na to. Coraz więcej czasu spędzałem, zacząłem pisać coraz dłuższe te teksty. Powstała pierwsza piosenka. Teraz z perspektywy czasu wiem, że to nie było to, co jest teraz. Teraz z biegiem czasu dostrzegam błędy, jakie popełniałem na początku. Aczkolwiek nie miałem się na kim wzorować, ponieważ takich utworów w internecie nie było dostępnych, nie były dostępne te utwory, zanim nie zacząłem ja ich wrzucać.
Mhm.
Nie spotkałem się z nimi i z tego, co słyszę od innych osób, które w taki sam sposób robią, że przez to, że ja zacząłem to robić i oni zaczęli tworzyć.
Czyli pierwszą osobą jesteś, która zaczęła...
Nie wiem, czy jestem na pewno pierwszą, jednak dostaję dużo takich sygnałów, że to ktoś tworzy tylko dzięki temu, że inspiruje się nad tym, co ja robię.
Mhm.
Ale mówię, zacząłem od prawdziwego przypadku, od przypadku do tego, co jest tutaj teraz, od zabawy, od wygłupów, do czegoś, co staram się robić już teraz jak najlepiej potrafię. I wiem, że to się podoba, ponieważ dużo ludzi wyraża to w swoich komentarzach, w zapytaniach.
Mhm.
Jest to miłe, tak? I zamierzam to robić dalej.
No super. A powiedz nam, skąd wzięła się nazwa Potrącony? Jak to się zaczęło?
Nazwa Potrącony nie ma tak naprawdę nic wspólnego z tym, że robię piosenki, ponieważ zanim zacząłem robić te utwory przy użyciu sztucznej inteligencji, Pisałem wiersze. Ja tak naprawdę pisałem jakieś rymowanki już od czasów szkolnych i z tego mnie wszyscy znali. Oczywiście to było takie dziecięce troszeczkę, aby się rymy zgadzały, ale tak, pisałem, znalazłem stronę na Facebooku dla wierszopisarzy i tam zacząłem publikować swoje, można powiedzieć, wypociny.
Mhm.
Na ten moment wiem, że to nie były prawdziwe wiersze.
Mhm.
Tam były też osoby, które miały ogromne doświadczenie, już wydawały swoje tomiki poezji, wydawały książki z wierszami i dawały też dużo rad początkującym osobom, takim jakim ja byłem.
Mhm.
I pewnego dnia ktoś napisał do mnie, że jeżeli chcesz pisać fajnie, chcesz się nauczyć, to musisz wcielić się w jakąś postać, w jakąś rolę. I ta osoba, już nawet nie pamiętam, kto to był, ale powiedziała, że najłatwiej jest pisać o cierpieniu, o bólu. No i tak sobie pomyślałem, że będę tak robił, tak? I powstała nazwa Potrącony, czyli symbol kogoś, kto jest przejechany przez życie, kto ma jakieś problemy życiowe. I w ten sposób zacząłem pisać swoje wiersze o cierpieniu, o okazywaniu bólu. Wczuwałem się w rolę osób, które doznały różnych strat, które przeżyły zawody miłosne i o tym starałem się pisać.
Mhm.
I robiłem to, dopóki nie zacząłem <laughs> bawić się w tworzenie już melodyjnych utworów.
Mhm. No tak. Rozumiem. Co zainspirowało Cię do tworzenia tych piosenek z wykorzystaniem sztucznej inteligencji? Jak to się zaczęło?
Tak naprawdę nie miałem żadnej inspiracji, bo mógłbym mieć inspirację, jakbym na przykład miał kogoś, na kim mógłbym się wzorować, a tego nie było wcześniej.
Mhm. Mhm. Tak.
Więc tak jak powiedziałem wcześniej, to był czysty przypadek i to, że zaczęło to się w jakiś sposób ludziom podobać i sami mówili, żebym napisał coś jeszcze, coś jeszcze, a ja z każdym utworem staram się ulepszać to, co robię.
Rozumiem. Mhm.
Wiem, że nie.
Czyli, a w którym momencie był ten taki właśnie moment, w którym stwierdziłeś, że chcesz iść dalej tą drogą i na poważnie to robić?
Mi się wydaje, że takim przełomowym momentem było odważenie się, żeby pokazać innym, co robię, podzielić się tym, bo na początku bardzo obawiałem się tego, że ludzie odbiorą to bardzo negatywnie, że to jest sztuczne, że ty nie śpiewasz, że to za ciebie śpiewa komputer i to był taki opór, a z czasem, kiedy odważyłem się wrzucić pierwsze utwory na YouTube'a i zacząłem czytać te komentarze tych ludzi i te słowa wsparcia, że nawet nie wiedziałem, kiedy te wyświetlenia rosły.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ja w ogóle nie byłem do tej pory osobą, która żyła internetem, która się udzielała. I zaczęło to zyskiwać ogromną popularność, coraz kolejne rzeczy. I tak, to był na pewno ten moment, kiedy ludzie sami chcieli, żebym to robił dalej.
Mhm.
I to tak naprawdę to ludzie stworzyli Potrąconego, a nie Potrącony siebie stworzył, bo gdyby nie oni, gdyby nie to, że są, gdyby nie te ich wszystkie komentarze, te prośby, wiadomości prywatne, słowa wsparcia, takiego zachęcenia jeszcze, to nie miałbym tego dla kogo robić, dla siebie mi się nie chciało.
Mhm. Przez to, że akurat byłeś ich inspiracją po części, też, że słuchali tych utworów i to też w jakiś sposób im pomagało na pewno, prawda? W tym, żeby jakoś przejść przez te trudne okresy w swoim życiu.
No powiem, dla mnie chyba największą nagrodą i takim podziękowaniem za to właśnie są wiadomości, które dostałem bardzo dużo wiadomości typu dziękuję Ci, pozwoliłeś mi coś zrozumieć, dziękuję Ci, odmieniłeś mi życie. Nawet miałem takie sytuacje, że ktoś pisał do mnie, że miał naprawdę głupie myśli, że chciał z sobą skończyć i że moje teksty, które są w tych utworach, które robię, spowodowały to, że zaczęli wierzyć znowu w siebie i to było naprawdę coś niesamowitego.
Mhm.
I ja mówię, ja nie uważam siebie za żaden autorytet dla kogokolwiek. Jestem zwykłym, normalnym człowiekiem, ale jeżeli ktoś pisze takie rzeczy, to zacząłem zdawać sobie sprawę z tego, że w pewnych sytuacjach dla niektórych ludzi można powiedzieć, jestem tak jakby psychologiem, kimś, do kogo mogą napisać i utożsamiając się z tymi utworami, które dla nich piszę, a nieraz piszę specjalnie dla takich osób, bo wstawiłem jeden post na TikToku z jedną piosenką i zapytałem, o czym chcielibyście, żebym stworzył utwór. I bardzo często stąd też czerpię inspirację, że wybieram sobie jakiś tytuł, ktoś poprosił, bo tak, czy mógłbyś napisać, bo moja mama umarła 2 tygodnie temu.
Mhm.
I wtedy pyk, jak to mówią, cyk i pyk, siadłem i napisałem, stworzyłem utwór pod tytułem Mamusiu, który puszczam na live'ach i no, ludzie po prostu mówią, że płaczą, ale im to pomaga.
Mhm. Mhm.
Tak samo ktoś poprosił o tęsknocie za tatą, stworzyłem utwór o tacie, ktoś, że mu się nie układa, to samo. Ktoś chciał motywacyjny, zrobiłem i część utworów na pewno jest moich życiowych, które ja się utożsamiam, ale większość z nich jest takich na zasadzie wczułam się w rolę i tworzę pod konkretną sytuację, tak, żeby poczuć się jak ta osoba, która chciałaby właśnie taki tekst usłyszeć.
Mhm. Rozumiem. Krzysztof, twoja piosenka pod tytułem Usłysz mnie, mogliśmy ją oczywiście też widzieć na YouTubie, ma już ponad prawie 2 miliony wyświetleń. Powiedz, jak zareagowałeś na tak duży odzew?
Powiem tak, to jest do tej pory dla mnie ogromny szok. To Ja, żeby było najśmieszniej, bo nieraz to powtarzałem, ludzie nie wiedzą o tym, że utwór Usłysz mnie powstał tak naprawdę od niechcenia. To było, jechałem, napisałem tekst, wstawiłem i nawet nie zaglądałem, bo był okres, że ja po prostu tego YouTube'a odpuściłem. Z czasem, jak ja zobaczyłem, co tam się dzieje, ludzie zaczęli mi pisać, ty widziałeś, ile to ma wyświetleń? Ja po prostu nie wierzyłem.
Mhm.
I tak, to jest najbardziej popularna piosenka, ale ciągle wierzę, że mam przygotowanych jeszcze teraz kilkanaście utworów, których na razie nie udostępniam na YouTubie, ponieważ
Mhm. Mhm. Pracujesz. Mhm.
pracuję nad płytami, a myślę, że niektóre z tych utworów są godne tego, żeby przebić popularnością utwór Usłysz mnie.
No, świetnie, to trzymamy kciuki, żeby tak było. Masz ogromną tutaj społeczność fanów, szczególnie właśnie na TikToku. Jak wygląda kontakt z tymi osobami? Jak to wszystko wygląda? I czym jest dla Ciebie TikTok na co dzień?
Na początku TikTok dla mnie to było miejscem zgrupowania dla osób, które nie mają co robić ze swoim życiem.
Mhm. Tak. Mhm.
Dosłownie. I ja to tak odbierałem i ja w ogóle nie chciałem na to wchodzić. I nieraz potem znalazłem jakieś, były fajne kanały, na których naprawdę można było się dowiedzieć interesujących rzeczy naukowych, jakichś nawet takich ciekawostek medycznych, gdzie ja też lubię takie rzeczy pooglądać.
Mhm.
No i kiedy zacząłem wrzucać też swoje utwory na TikToka, ludzie zaczęli się, jak to mówią, dogrywać. Ja dalej mam problem z tym wyrażaniem się tym językiem TikTokowym, bo tak naprawdę jestem jeszcze zielony, jeżeli chodzi o to.
Mhm.
Wiem, jak wstawić coś, jak poprowadzić live'a, bo już to robię, o tym też zaraz powiem. Ale jak zobaczyłem, że ludzie piszą i do jednej z moich piosenek na TikToku dograło się 17 tysięcy osób, jest 17 tysięcy filmików, w których został wykorzystany dźwięk i to nie jest piosenka Usłysz mnie, to jest Nie oglądaj się za siebie, o, nie oglądaj się za siebie, tak.
Mhm. O.
I to było fajne. I spotkałem kiedyś taką grupę ludzi, którzy prowadzili live. Ja nawet nie wiedziałem, co to jest. I wchodziłem do nich, jak to mówią, na tych, słuchałem, co tam robią, pisałem, jak to się zawsze pisze w krzakach. I na tych live'ach była też taka dziewczyna, która non-stop katowała wszystkich moimi utworami. Puszczała wszędzie, chodźcie, chodźcie, jest potrącony, wrzucała.
Mhm.
I przez jakieś 7 miesięcy, czy może 6, namawiała mnie, żebym odpalił swojego live'a. Ja powiedziałem, że nie zrobię tego, mi na tym nie zależy, nie chcę tego robić, to nie dla mnie i tak dalej. No ale w końcu już Chyba 2 miesiące temu było tak, że już zmusiłem się, znaczy nie dla siebie, nie dla siebie, chyba bardziej dla tych wszystkich ludzi za te komentarze, za to wsparcie, za te miłe słowa, że oni oczekują, kiedy to będzie, cały czas się dopytują, kiedy ta płyta, bo oni chcą i tak dalej.
Zmusiłeś się i tak, nie dla siebie. Mhm. Mhm. Czyli to był taki eksperyment troszeczkę.
Tak, to był eksperyment. Pierwszy live, to powiem, wyglądał tak.
Mhm.
Tutaj jak siedzę u Was, to jest mój pierwszy jakikolwiek taki wywiad, żebym z kimś rozmawiał, bo człowiek nie jest przyzwyczajony do takich rzeczy, ale uwierz mi, tam to dopiero było słychać tremę, tam to było słychać nerwy i wszyscy mówili, jak ja się stresuję, co powiedzieć, nie wiedziałem, jak to się tego zabrać, nie wiedziałem, co kliknąć w ogóle, taka pierwsza rzecz.
Mhm. Tak. Mhm.
Ale teraz już, że tak powiem, stworzyła się bardzo duża społeczność, ogromna społeczność ludzi, którzy są praktycznie zawsze, jeżeli robię tego live'a i prowadzimy go, jak to mówią, stworzyła się taka armia potrąconego i na TikToku jeszcze funkcjonuje druga, grupa ludzi, czyli armia blizny.
Mhm. Mhm.
I my teraz razem, to jest chłopak, który pisze wiersze, który robi tak samo utwory jak i ja, i my razem połączyliśmy siły, tworzymy razem nawet znaki. Moim znakiem jest ten klucz wiolinowy, jego kropelka krwi. Już nawet wszyscy ludzie, którzy nas słuchają, którzy lubią nasze utwory, mają w swoich nikach klucz wiolinowy i kroplę krwi. My razem mamy tak samo, jesteśmy, no fajnie nam się to współpracuje, tworzymy fajną muzykę z blizną, tak, z blizną.
Mhm. Mhm. Z blizną, tak. Blizną zaszyty.
I blizna zaszyty tak też, wiem o tym.
A też był u nas, tak, oczywiście. Gościliśmy w programie. Pozdrawiamy, jak będzie oglądał <laughs> ten program.
Pozdrawiamy bliznę. Tak.
Dobrze, takie pytanie następne. Masz ogromną tutaj jakby też wiedzę, bo pod względem chociażby tych tematów, które poruszasz w tych swoich piosenkach, no, czerpiesz skądś, prawda? I z jakie to są rzeczy, nie wiem, może osoby, czy co cię inspiruje do tego, żeby tworzyć takie utwory?
Ciężko mi powiedzieć tak naprawdę. Tak jak wcześniej mówiłem, nieraz się wczuwam w rolę, ale nieraz mam coś takiego, że jedziesz samochodem, słuchasz radia i wiadomości mówi ktoś, że coś się stało takiego i takiego, albo jakaś historia jest powiedziana, albo coś.
Mhm. Aha. Mhm.
I ty od razu masz tak cyk, ja wtedy siadam, muszę wziąć od razu telefon, muszę zacząć pisać, bo mam pomysł na to i wtedy to robię.
Mhm.
To jest na przykład,
Wiesz, bo chodzi mi o to, dla jakiej społeczności, publiczności piszesz głównie i kim są twoi słuchacze, bardziej pod tym kątem. Jak...
tak naprawdę nie mam żadnej grupy, bo ja teksty, które staram się robić dla każdego, z tego względu, że są zarówno, jest dużo ballad, jest dużo miłosnych piosenek, jest dużo utworów dla ludzi, którzy doznali właśnie jakichś krzywd.
Aha.
Tworzę też specjalnie dla kobiet, żeby kobiety mogły się z nimi utożsamiać, utwory z głosem damskim, gdzie jest tak jakby to kobieta śpiewała i wtedy Kobiety, kiedy słuchają tego, no bardziej się tym utożsamiają i są to zarówno piosenki, utwory, które są motywujące, jak również okazujące cierpienie lub wyrażające ból.
Mhm.
I wtedy ktoś sobie wstawia, jak to jestem ja, to jest to. Tworzę też
Mhm.
i dla dzieci są utwory, też i dla, można powiedzieć, dorosłej publiczności, z tego względu, że też zostałem poproszony o spróbowanie, czy mogłem stworzyć kawałek hip-hopowy, taki mocny hip-hop.
Mhm.
Też to zrobiłem. Także myślę, że teraz już mam chyba 120 utworów, które stworzyłem, takich, które są nadające się już do publikacji, które są dopracowane, bo te utwory, jak słuchałaś, niektóre na YouTubie zawierają błędy. To było wynikiem tego, że to były moje początki, jednak te wszystkie utwory są już poprawione i na płytach już są bez błędów. W nowszej wersji na YouTubie też będę to zmieniał. Także moje utwory są dla każdego i każdy może ich posłuchać i każdy na pewno znajdzie coś dla siebie.
Dziękuję Ci, Krzysztof, za pierwszą część naszego spotkania. Dziękuję Ci serdecznie. No, dzisiaj jakby byśmy zakończyli ten odcinek, bo oczywiście zapraszamy Cię do następnego odcinka i w następnej części tego spotkania porozmawiamy o projektach, współpracy, planach i wizji na przyszłość Krzysztofa. Także kochani, bądźcie z nami, subskrybujcie nasz kanał prawy.pl i nie przegapcie oczywiście tego odcinka. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.